No i wszystkim. To ja, Daliggowski. Jak widać, dzisiaj gramy na kontrolerze. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest dziwne. Ja nie mogę, czuję się jak bot. Ja niestety nie będziecie widzieć kamerki, bo nie gram z kamerką i nie będę grał z kamerką, dobra? Face reveal będzie na jeden milion subskrypcji, mam to gdzieś. Ale możliwe, że będziecie słyszeć w moim mikrofonie, jak... Ogólnie gram na kontrolerze z Xbox One, tym, tym oryginalnym Xbox One. To będzie okropne. Ja ten filmik w ogóle chciałem zrobić już od bardzo długiego czasu, ale zawsze go odkładałem na później, bo jestem leniwy. Na początku zagramy snajperem. Każdy się na mnie patrzy, jakbym był botem, bo jestem dosłownie ubrany jak bot. Ja wiem jak, nie wiem, jak się robi drwiny. To jest bardzo dziwne, naprawdę. Spróbuję z kogoś zabić. O, o. O, uno problemas, jak się zmienia broń? Ja nie umiem grać na padzie, w strzelanki. Kiedyś umiałem, ale nie umiem. O Jezus Maria. <laughs> Ja się czuję, ja czuję się jak jakiś boomer, co nie umie grać w gry. Kiedyś bardzo często grałem w Call of Duty na konsoli, na PlayStation trzy. W Black Opsa dwa bardzo dużo grałem. Mam, miałem tam chyba Prestige trzy albo dwa, więc tro, trochę tam se grałem. O, no ty chamie! Dobra, patrz to. No przecież to była bania, jak się zmienia broń? O! Dobra, tym. Dobra, już wiem, jak się broń zmienia. Jeszcze nikogo nie trafiłem, to jest najlepsze, nie? To jest najlepsze, jeszcze nikogo nie trafiłem, nawet w ciało. Jest! Head! Proszę! No ty... Dobra, asysta może być, ale jaka bania ty! Bania roku! Jeśli w ogóle zastanawialiście się, czy ja odszedłem od Team Fortressa, bo nagrywam teraz Minecrafta bardzo często i robię streamy prawie co... Nie, dwa dni z rzędu zrobiłem streama z Minecrafta, z tego P P Crafta. Nie odchodzę od Team Fortress dwa. Jak na razie. Po prostu jestem uzależniony od Minecrafta w tym momencie, ale jak mam ochotę zagrać w Team Fortress dwa, to gram w Team Fortress dwa. Jak mam ochotę zagrać w Minecrafta, to gram w Minecrafta. Naprawdę, po prostu nagrywam co chcę i nie zmuszam... O! O, myślałem, że to bania była. Czekaj, bo ja... Co ja robię? Ożeż ty. Ja po prostu nagrywam to, co chcę i nie zmuszam się do nagrywania rzeczy, tylko żeby wyświetlenia mieć, bo to jest bez sensu dla mnie. Dobra, widzowie, ja chyba zmienię klasę, bo ja tym snajperem nic nie robię. Jak się zmienia klasę? Czekaj. O, drwiny! O! Aha, pod, pod X-em są drwiny, ale mogę tylko zrobić tą podstawową, bo ja nie mam jeden, dwa, trzy na kontrolerze, nie ma czegoś takiego. Dobra, zobaczymy, jak mi soldem pójdzie. Wydaje mi się, że soldem będzie łatwiej niż snajperem, bo splash damage mnie uratuje. Je. Dobra, znalazłem swojego maina chyba na kontrolerze, widzowie. Zabiję medyk granie. Dobra, oni są dobrzy w tą grę. O. O nie, ja zapomniałem, miałem mody pobrane. O nie, dobra, będziecie widzieli teaser następnego filmika z modów w Team Fortress dwa. Ja zapomniałem mody odinstalować, bo ja testowałem na filmik, bo ja chcę zrobić filmik taki fajny. Gdzie on jest? Uciekł mi. On na respa uciekł, wystraszył się mnie! Jaki ja jestem dobry, ty! Ja na kontrolerze rozwalam jakiegoś gościa, co na myszce gra. Nie, ja jestem najlepszy w tą grę, widzowie. Nie ma lepszego. O, odkryłem, jak się kuca, trzeba... Kto wymyślił to, żeby trzeba kliknąć bump, żeby... No to... Co się dzieje? On nie umie mnie trafić, chłopie. O co tu chodzi?
Chłopie, ja jestem za dobry.
Ja, ja też mam ten problem, że za szybko piszę i ten.
Ho, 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 chłopie. Chłopie, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Dobra. Co on zrobił? Giga Kubica, co on zrobił? Chłop napisał hacks. Nie, on jest po prostu lepszy od ciebie. Cry about it, popłacz się o to. Ja nie mogę, co on zrobił? Giga Kubica, najlepszy gracz w Polsce. Dobra, czekaj, ja chcę komuś wywalić z liścia takiego... Taką bombę wywalić, chłopie, taką... W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ktoś napisał, ty masz streama teraz, gram na kontrolerze od Xboxa, pomocy, aha, pog. Jestem coraz lepszy. Wie, wiecie czego ja się boję? Ja się boję, że ja teraz przyzwyczaję się do grania na kontrolerze. Jak teraz spróbuję, pa, na myszce teraz spróbuję zagrać. O nie, bo mi się zmieniło to na kontroler, dobra. Teraz jak spróbuję zagrać na myszce, to będę grał jak mm, nubas. Bo teraz na myszce jestem, teraz na kontrolerze. Chyba widać różnicę. Ale na pewno ktoś w komentarzach będzie, że o, ty nie grasz na kontrolerze, pokaż kamerkę jak taki mądry, nie? Nie wierzę ci, że grasz na kontrolerze. I takie bru momento. Jak ja mam ci... Patrz, teraz jestem na kontrolerze, pa. A teraz klikam wszystkie guziki, jakie są. I teraz jestem na myszce. No ale na pewno jakiś mądry inaczej znajdzie się w komentarzach, co napisze, nie grasz na kontrolerze, skamujesz. Ale Pyro jest łatwy. No i zabiję go. Chłopie, Pyro to jest taka niezbalansowana klasa, to jest, to, to jest, prze, to jest przegięcie, naprawdę. Nie wiem, co oni myśleli, jak tworzyli tą klasę. Dosłownie Pyro może grać każdy, bez mózgu nawet. Ja dosłownie gram na kontrolerze, ja tylko idę do przodu i trzymam przycisk strzelania i zabijam tych ludzi. To jest taka niezbalansowana klasa, to jest niepojęte. Ja nie wiem, co oni myśleli, jak tworzyli tą klasę, jak oni myśleli, że to jest zbalansowane. Gracz I like G G, tamtowo po twojej śmierci, zablokuj to slash no taunt kill. No gdybym mógł to napisać na kontrolerze, to bym pewnie to zrobił. Halo, proszę dodać na serwer możliwość wpisania komendy slash no taunt kill, jak gra się na kontrolerze. Halo, to jest bez sensu i trochę rasistowskie. Ja chyba tak zacznę robić. Wiem, ustawię czułość na milion i będę tak robił. Czekaj, yy, hopie, mysz, kontroler, hopie, full, jedziemy. Orzesz ty! O nie, <laughs> o nie, o nie! To ja, ja zaraz odlecę, ty. Jestem ciekawy, jak to wygląda, naprawdę. Zabiję kogoś. Nie chcę mi się w to wierzyć. Chłopie, to jest takie O P. Nie powiecie mi, że ta, że ta klasa nie jest niezbalansowana. Naprawdę. Jeśli ja, jeśli ja mogę po prostu wejść w enemy team i zacząć się kręcić i zabijać w ten sposób ludzi, to, to nie jest, to, to tak nie powinno to wyglądać. Dobra, czekajcie, wiecie, wiecie co ja chcę wypróbować? Snajpera na tej czułości. Ja jestem ciekawy, jak to... Czy ja kogoś trafię w ten sposób. Nie, nikogo nie trafię na najwyższej czułości, to jest niemożliwe. Chłopie, jakbym taką banię typowi strzelił... O, come on.
O no! Nie! Ja, ja idę go zabić, ja idę go zabić. On wie, że jestem pod... Ja mam celownik zbyt nisko. Ale nie mogę go poprawić, bo jak próbuję... Ja, ja ledwo ruszam gałką. Bro. Jak ja mam kogoś zabić na tej czułości?
Teraz. Nadal mam nie.
Ja nie mogę zabić go na tej czułości, ale ja chcę go zabić na tej czułości, żeby mieć satysfakcję z tego. O! To proszę.
Nieprawda, bo
Jak ja go zabiję, wychodzę z tej gry.
każdego przeciwnika, który ma, no, po prostu jest.
Nie wytrzymam. Dobra, wiecie co? Ja gałkę tylko będę ruszał na boki, jak się zrespię i będę miał idealnie na poziomie głowy celownik. Nie, nie mam, mam na poziomie brzucha.
Tego, pana albo tam
O! Nie, ja nie chcę bodyshotem go zabić.
albo inżyniera i się boostuje wieżyczkę.
Uff. Jezu. O! O, po, nie. O nie. Nie, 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 proszę. Jest! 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 Tauntuj! Jest tutaj! Wychodzę! Wychodzę, mogę wyjść! Widzowie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jestem z siebie dumny, mam nadzieję, że wy ze mnie też. Jestem najlepszym graczem kontroler Xbox One Polska, Team Fortress dwa. <laughs> Jezu, ten filmik jest taki chaotyczny, ja nie, ja, z, jak dotarłeś do końca, do końca, to gratuluję. Ale no, dobra, siema. Gardło mnie boli.